Niebawem wakacje. Dla dzieci, które pozostaną we Wrocławiu, przygotowano jak co roku zajęcia półkolonijne.
Już od trzydziestego czerwca organizujemy dla y, dzieci i młodzieży półkolonie. Y, Odbywać się to będzie w naszych dwudziestu siedmiu placówkach oświatowych. Są to zarówno szkoły podstawowe, gimnazja oraz młodzieżowe domy kultury oraz placówki specjalne. Y, Przygotowały szkoły bardzo ciekawą y, ofertę. Są to zajęcia artystyczne, y, ruchowe, muzyczne, teatralne i wiele innych. Szkoły zaplanowały trzysta pięćdziesiąt grup y, dla dzieci i młodzieży. Y, Ponad pięć tysięcy siedemset uczestników będzie mogło skorzystać z tej formy wypoczynku. Niektóre z tych form y, są całkowicie bezpłatne, ale części pokrywają rodzice, na przykład wyżywienie oraz wyjścia do niektórych obiektów y, kulturalnych.